Uwaga, serca S M P są otwarte. I właśnie dzisiaj zobaczycie, jak udało mi się być jednym z lepszych graczy na, uwaga, serca S M P. Czyli co na nowym stworzonym serwerze, gdzie macie drop S M P, no i serca, czyli za kile dostajecie serca. Jest tutaj też tryb Awaken, czyli nie wiem jaki tryb, po prostu go wygrałem, najwyżej usunę. Więc no, zostawcie lajka i subika. A teraz patrzcie na mój start. Dobra, mój start jest mega słaby. Jest tu kit? Nie ma, nie ma w ogóle nic. O kurde, dobra, ale mam farta. Złoto tutaj dużo jest tego złota. O kurde, to leży. Dobra, jest drewno, jest drewno. Pa, pa, creeperku. Zbieramy sobie drewienko. Mam nadzieję, że nikt nas nie zabije. Żaden mob. Ani nikt. No kurde, prawda to była, że ten tekstur pack dodawał F P S-y. No, tak nawet można powiedzieć. Dobra. No, no, ten tekstur pack się nie pierdzieli z Minecraftem. pięćset F P S leci. jeden dziewiętnaście dwa. Okej, dobra. Dobra, lecimy, widzę. Sorry, że byłem tak cicho. Lecimy do Mineshafcika chyba. No, lecimy do Mineshafta. Albo jakoś tak. Mało mam też jedzenia i zaraz mi głodek spadnie.
O kurde. Jest tu jakiś zombie? Nie, ale mogę tutaj łatwo zginąć i stracić swoje statystyki. Więc już będzie praktycznie po mnie. Mam nadzieję, że... O Jezu. Szybko podskocz tu. Dobra. Jesteśmy w mineshafcie. Hitboxy. Dobra, jest hitboxy. Jest jedzenie. Matko Boska. Wysadź go! Cześć, zombiaczku. Co jest grane, widzowie? Czekajcie. O, teraz jest wiele lepiej. Jakby mam błąd serwera, trzeba go zgłosić do właściciela. Bo... Nie, czy a wakant ja mam jakieś klasy nietrujące, czy co? Bo właśnie zjadłem mięso zombiaka trujące i nie dostałem obrażeń. Jestem chyba takim wielkim koksem, że mam odporność. Pomożesz? Nie! Nie! Gdy się zrespawnowałem, od razu pomyślałem, żeby wyruszyć trochę dalej. Nie, no widzowie, zbieram teraz patyki. Ja nie ma... Ej, możliwe, że jeszcze znajdę to miejsce. I strać raz, dwa. I... Nie mam dziesięć, przestraszyłem się, bo spider mnie jeszcze trujący zabił. Jak tak można? Mam nadzieję, że to będzie gdzieś tu, błagam. Nie, no nie da się nawet stąd wyjść. Proszę. Gdzie to było? Błagam, niech te itemy tu będą. Muszę zebrać na początku to drewno. O Jezu, Jezu, kurna. Szkieleton nawet o tym nie myślę.
Błagam, nie, nie, nie rób mi nic, błagam, nie. Jak się przestraszyłem cię. Wywalaj. Aż drewno wywaliłem całe. To powinno być gdzieś tutaj. Dobra, jednak nie. Gdzie to było? No, no. Nienawidzę mineshaftów. Od nowa muszę zbierać ity. Nie no, mi się przykro to zrobiło. Nie, to gdzieś tutaj jest. Jakim cudem to ja nie wiem. Wywalaj. Nara. No, no. Rotten flesh. Dobra. Musimy stąd jak najszybciej uciekać, bo ja tu nie mam w ogóle zamiaru siedzieć. Jezu. Dobra, czekaj. Czekam sobie jeszcze chwileczkę. Zeszło już to niedobre. O Jezu. Jak widzieliście, mój start nie wyglądał za dobrze. No, ale zobaczycie, że stało się coś o wiele mocniejszego. Dobra. Kurde. Mhm. Gdy mi minęło trochę czasu, bo zrobiłam sobie przerwę, to pozbierałem sobie akurat wtedy itemki, no i zobaczcie sami, jakie miałem. Dobra, do, lecimy. Mam ogólnie takie dobre ity w sumie. Nakopałem się w kopalni trochę i wyszłam z takim. Więc no. Fajnie chyba, nie? I to już by było tyle z tego odcinka. Następny odcinek będzie na dwie łapki w górę. To ile zostawicie łapek, to będzie miało ogromne znaczenie na kolejny content na moim kanale i wiele więcej fajnych filmów. A jeśli byś chciał dołączyć na SercaSMP, no to oczywiście Wpisz po prostu I P serca m c kropka ternos kropka me. Gdy wpiszesz to I P, to kurwa nie da się nagrać odcinka normalnie, no. Nara. Wy, wywal to montażysta. No. Więc jeśli chciałbyś dołączyć, to wbij na serca m c m c kropka ternos kropka me jeden dziewiętnaście dwa. Radzę, bo możecie akurat ze mną zawsze sojusz. Mówię, nie gadam przez D C, więc nie próbujcie. Nie mam D C. Nie próbujcie. No, więc następny film będzie na dwie łapki w górę. A jeśli zostawicie więcej łapek w górę, to będzie więcej kontentu, czyli będzie większy, ekstremalny film na tym kanale. Następny film będzie bardzo ekstremalny, jeśli tutaj zostawicie na przykład trzy łapki w górę. Więc radzę zostawiać, bo skąd wiesz, czy akurat ty nie będziesz miał ze mną sojusz. A akurat możesz mieć. Więc radzę ci wbić. No i nara.